Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z FlatOut. Ach, kolejny odcinek, który nagrywam tego samego dnia, więc ocencie to łapką w górę oczywiście. Nie zapomnijcie. No i cóż, będziemy się ścigać, ale już nie na The Race, tylko na Race. Nowe wyścigi. Nie wiem, czy to się różni poza autami. Naprawdę. No, zobaczymy. Pewno auta będą inne. Ciekawe, czy nie rywale. No dobra, zobaczymy. Chociaż Sofia Martinez, nie, ci sami. Starzy znajomi. To też troszeczkę inna. Oj, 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 oj. To jest szybkie też kółeczko, jak widzę. Czy oni zmienili te autka? Chyba zmienili. Takie wrażenie. Sally, chodź tu. To nie idzie mi na razie jakoś mega dobrze. Z tego co zauważyłem. No. Nie wiem jeszcze z czego to wynika. Czy nie, oni mają... Tu utknęła. Sofia Martinez chyba, czego ona tam ma. Tak, Sofia ustawia jest przede mną. Dobry rekord okrążenia, spoczko. Nie wiem, czemu musiałem kupić nowe auta, oni nie, bez sensu. Ale okej. Chyba, że to są nowe, kurczę, nie się pamiętam. Co takie Sofia miała. Tak czy siak, no. Nie mogę się coś jej dogonić. Dobra, dogoniłem ją. Kółko też raczej całkiem szybkie, poniżej minuty. Nawet 55 sekund. Niemniej to auto nie jest takie, kurczę, jeszcze dobre. Czuję to, że ono nie jest takie jeszcze, że brakuje mu tego czegoś, no. Nie ma tej mocy, kurczę, no. Come on, ja jadę full speedem. O, jeszcze raz źle pojechałem, zajebiście. No.
Kurde, przez pewnym momencie zwątpiłem. Źle, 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 źle to wygląda. Trzecie miejsce prawdopodobnie będzie tylko. O kurwiks. Nie! Ja... A nie, dobra, jest jeszcze jedno kółko.
Jezus.
No ale źle, jest serio źle. To auto jest, mam wrażenie, takie strasznie wolne. No mam kłopoty, mam kłopoty. Teraz na szczęście rywale troszkę pomogli. Katie Jackson odpadła z wyścigu. Kurczę, braknie mi, braknie mi. Ajaj. Niedużo, ale brakło. Szkoda. Drugie miejsce. No myślę, że i tak nie jest najgorzej. Ale szkoda. Szkoda, szkoda, szkoda. No mało też zarobiłem. Kurczę. I nic tutaj. Tragedia. Tragicznie, tragicznie. No ale no nie mogę jeździć tu innym autem. No muszę tutaj wygrać, no to dużo mówić. Trzeba to wygrać, koniecznie. No teraz trzeba to koniecznie wygrać. No Sofia Martinez niestety pierwszy wyścig wygrała i zgarnęła zwycięstwo. Trzeba ją gonić koniecznie. Panie Frank. Kurczę, serio, mam duże problemy z gonieniem moich przeciwników. Jakby mieli jakiegoś boosta cholernego. A ja bym tego boosta nie miał. Tak to wygląda. No, nie mogę go nawet z boostem wyprzedzić, nie? Nie wierzę.
Ech, no ale dobra, no próbujemy gonić, gonimy, gonimy, gonimy. Czy coś leciało nade mną, czy mi się wydawało? No nie jestem na razie zadowolony z tego auta, powiem tyle. Gdzie... Jeździ się tym autem spoko, ale kurwa jest za wolne, mam wrażenie, w porównaniu do przeciwników, a przeciwnicy są za szybcy. Tu Sofia. Kurde, widzicie? Jak oni tam latają. Ajajajajaj. Dobra, Sofia spadła, ale się muszę tu bronić. No cały czas na drugim miejscu jestem. Nie wiem, czy który Jason był w tamtym wyścigu. Na pewno nie był trzeci chyba nie był. Trzeci chyba nie był. Dobra. Wyprzedziłem go. Jeszcze jakiegoś super flipa on zrobił w ogóle. No niedobrze, tylko że Jack. Jack Benton jest. Jack Benton był wysoko na pewno. No ale dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Dobra, wygrałem, sorry, że się tego nie związywałem, ale musiałem się chwileczkę skupić. Spoko, wygrałem najszybsze okrążenie. Troszkę dostanę. Tutaj też troszkę dostanę. Oj, za 300, aż 300 teraz najszybsze okrążenie. Spoczko. 18 punktów. Sali na drugie miejsce. Coś niesamowitego. No ale dobra. Mniejsza z tym. Muszę zobaczyć, ile mam już minut nagrania. Dobra, 8 minut to myślę, że tak jeszcze. Na pewno ten wyścig jeszcze. 4 okrążenia. Nie wiem co dalej. Muszę przed Sali być i przed Sofią. Kurczę, to nie będzie takie łatwe zadanie. Ale trzeba będzie się postarać.
No. O Jezus. Czemu ja tak skręcam? Ja znam tą drogę. W sensie już o tych wszystkich mapach jeździłem już, nie? Niczego nowego nie powiem. Tu jest Sally, która idzie zaskakująco dobrze w tym sezonie. Bo zazwyczaj Sally dostawała w dupę. Mimo wszystko. Sofia też jest niebezpiecznie wysoko. Dobra, ale przede mną jest Jason Walker. On nie był tak wysoko. Dobra. Dobra, kurde, strasznie. Tam trochę się wydarzyło. Dymów. Jason troszeczkę tam wstąpił i Sofia Martinez zatrzymał, świetnie. No ale to jest dopiero drugie okrążenie, więc to jeszcze nie jest cały układ. Nawet z jednym okrążeniem można wszystko nadrobić, serio. 45 sekund, myślę, że to może być rekord okrążenia akurat, ale ja, oj, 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 oj. Jaki tu mam... No! Pomogłem w to zakręt lepiej wejść. No i patrz, gdzie już Jason jest za mną, nie? O tym mówiłem, że to jest jedno okrążenie. Nie wiem, kto jest trzeci. No ale dobra, wygram to raczej. Znaczy dobra, nie będę mówił, bo jest dopiero trzecie okrążenie. Jeszcze nie jest czwarte. Więc jeszcze mogę dużo błędów popełnić. Ale Sally i Sofia są daleko, więc myślę, że to jest akurat dobry znak. Nie było rekordowe okrążenie, co zaraz zrobiłem, ale myślę, że było nie najgorsze. No, oj, teraz w miarę dobrze wszedłem. Dobra. Słabe nitro. Dostałem. Dobra. Kurczę, Sofia jest tam tuż za mną w miarę. Więc pasuje niczego tu nie spieprzeć. Bo ja tą Sofię widzę. W sensie ona jest tym jasno szarym, nie? Ale już się nic nie wydarzy. Perfekcyjne ostatnie okrążenie. Z rekordem jeszcze okrążenia. Nie było rekordu? Myślałem, że był. No nic.
Znaczy no, mój był, ale Jack Benton. O kurde, 41, Sofia Martinez. Ale kółko. 400 tutaj dostała, spoko, no tutaj nic. Ale to jest najważniejsze, że w tej klasyfikacji wygrałem. Jack Benton na drugie miejsce, Sally spada, fatalny wyścig i Sofia zajęła ostatnie trzecie miejsce. Sally fatalny ostatni wyścig, jak wspomniałem. Figure of Eight, co to jest za tego? Za evencik jakiś. No ulepszmy to autko, ulepszmy. No tu już nie mam pieniędzy niestety. 750. Może na body mam. Nie bardzo. No na to jeszcze mam, dobra. Dobra, zobaczmy, o co chodzi z tym eventem. Figure of Eight. Co to jest za wyścig? Aha, po prostu wyścig, tylko... Okay, po prostu wyścig, tylko jest to taka ósemka. Ciekawe. Taka typowa ósemka, okej. Bardzo szybkie okrążenia to są. Nie wiem, czy mam jeszcze na tyle dobre auto, żeby... O kurczę, ale wpadła w poślizg. 20 sekund. A tu można wiedzieć, w ogóle się zderzać. Raczej lepiej właśnie po zewnętrznej, po wewnętrznej jeździć. Czy spoko w sumie. W sensie, no... Wyścig taki brain dead troszeczkę. <laughs> Ta Sally. Pół okrążenia za mną. To jest też prosty, wiecie, wyścig, jeżeli jak coś wyjedzie z przodu i nie popełnia żadnych błędów, to kurwa się nie da dogonić go. To jest taki problem, no widzicie, bardzo, no. Ale nie wiem, co bym musiał zrobić, aby oni mnie dogonili.
No nie mają opcji mnie dogonić po prostu. No właśnie. Po prostu trzeba mieć dobry, dobry początek i no, najlepsze okrążenia <laughs> nawet, najlepszego okrążenia nawet nie miałem, nie? Mało tego. Moje kółko było... O Jezus. Raz, jeden czas, dwa czasy, trzy czasy gorsze, czyli byłem zaledwie. No to nie miałem dobrego tego krążenia, no ale... Wygrać wygrałem, no i fajnie, 2000. Spoko. Obrazu też sobie... Nie, zupgrade'ujemy to autko. Body, no body chyba już nawet nie mogę. A nie, no mogę to. Dobra, to już ostatnie to body zupgrade'ujemy. Tutaj chyba nic nie ma, no nie, za tysiaczek. Suspension, no tutaj za drogę, dobra, wszystko jest za drogie. Dobra, myślę, że tak jeszcze możemy jeden wyścig rozegrać. Tak, myślę, że będzie tak w sam raz, będzie 20 minut. Dobra, ostatni wyścig. Race. No, bo są 4. Akurat. Akurat będzie git. Dobra. O kurde, ale spadło na mnie coś. Dobra. O kurde, to chłop co wiezie. Chłop wiezie, jak Janusz na budowie. I kiedy ma zapłacić, o kurwa. Leroy T, mogę 50 zł. <laughs> Za transport. To cyk, wziął tego Seicento. Se poradzi, nie? Co będzie przepłacał. <laughs> O kurde, gdzie ja pojechałem? Ale się zahamowałem. Ja pierniczę. Nie, serio, to auto. On się wolno, kurwa, nawet zbiera. Jezu. Ja nie rozumiem tego auta. On się zbiera autentycznie jak... O, ale Jezu, to było dobre. To auto autentycznie zbiera się jak tak to auto Malkowa, które miałem. Tylko że tam to przynajmniej był kloc. W sensie... On podejrzewam, no, był dobry właśnie na tych demolkach, a to no nie wygląda, że mi na takie dobre na demolkach. No patrzcie, kurwa, no nie, na prostej, nie? Jak to jest możliwe? No, ja pierniczę. Ale teraz akurat moja wina. Nie no, to auto ma serio beznadziejne przyspieszenie. Dobra, teraz akurat go, no, podawałem, że wjechał w to jak debil. Big brain zrobiłem. Dobra, uciekłem rywalom na szczęście. 4 okrążenia. Dobra, zjedźmy, wiedźmy tu. Ryzykownie. No ale no, opyliło się, kurde, jest o wiele bliżej.
No gdybym dobrze zjechał, to było, opłacałoby się, ale no, że zjechałem jak debil ostatni. Średnio opyliło, no co ja będę gadał. Jednak przywalił. Widzieliście to? Seba Martinez, ona ma zniszczone to auto dosyć, widzę, o jest, piękna szansa, żeby ją to auto jej doniszczyć. Hehe. Tylko, no muszę się do niej kurwa zbliżyć. No, chodź tu. No nie! O jest. Ja pierniczę, na piąte miejsce spadłem, pozdrawiam. Spadłem na szóste. Ja pierniczę, no. Fatalnie, no to wygląda fatalnie, serio. No, Katie mnie też mnie wyprzedza, ja pierniczę. Dobra, no i sława gita, mam sobie na pierwsze miejsce. Seba Martinez tam już... Myślę, że ona już tak ledwo co dyszy. Tu Jack też, Sally też się tam troszeczkę pogryźli. Gitara. Dobra, muszę, mówię, wykorzystywać takie sytuacje i uciekać. No też się ciężko skręca, to jest też duży problem tego auta. Kurde, no wiem, że narzekam, ale no serio, tamtymi autami się jeździło o wiele, wiele lepiej. No ale... No i patrzcie, jak się już zbliżyli, nie? Ta Sofia. Na przykład, ja pierniczę, ona ma to auto ledwo co dyszące. Lolek, to... No tu jest tajemny skrót, nie no. No i dobra, dzięki temu skrótowi dosyć uciekłem im, ale... Kurde, Sofia dojedzie, nie? Na takim złomie. Chyba, że ktoś ją zniszczy. No zniszczcie ją, proszę. Sofia bez punktów to dla mnie miód na uszy. Nie, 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 nie miód na uszy. A może miód na uszy? Kurde, nie pamiętam, nieważne. Ale jest na drugim miejscu, karamba.
O mój Boże, nie! Dawaj, dawaj, jedź, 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 bo jeszcze mnie dogoni. Dobra, S. Dobra, Sofia na szczęście zrąbała i... Ała. Czy mam rekord okrążenia? No mam. Dobra i to. Nie zwróciłem uwagi, która była Sofia. Sofia była daleko chyba. Najszybsze okrążenie, spoko. Sofia była... O, siódme miejsce. Dobra, może być. Ech, no i dobra. Myślę, że w tym momencie też możemy zakończyć odcinek, także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie oczywiście kciuka w górę. Trzymajcie się. Na razie. Pa. No i cześć.